Witajcie kochani, kończymy naszą pielgrzymkę po kościołach jubileuszowych naszej diecezji. Dzisiaj ostatni przystanek, czyli matka wszystkich kościołów naszej diecezji, Katedra Bydgoska, Sanktuarium Matki Bożej Pięknej Miłości. Zapraszamy Was do środka, posłuchajcie proszę proboszcza i bądźcie z nami w tym ostatnim akcencie naszej pielgrzymki.
Znajdujemy się w najważniejszej świątyni diecezji bydgoskiej, matce wszystkich kościołów, bydgoskiej katedrze, która jest też sanktuarium Matki Bożej Pięknej Miłości. Z tych to powodów jest to świątynia najważniejsza w diecezji. Jest to bowiem kościół biskupi. Tutaj jest to centrum życia duszpasterskiego, religijnego. Tutaj też i ze względu na Matkę Bożą Pięknej Miłości gościmy wielu pielgrzymów, którzy przychodzą, by modlić się, by łączyć się z Bogiem za pośrednictwem naszej Matki Pięknej Miłości. <clears throat> Ta świątynia nosi na sobie wiele wydarzeń historycznych. Można by o niej mówić nieskończenie długo, ale oprócz tabernakulum najważniejszym miejscem tej świątyni jest obraz Matki Bożej Bydgoskiej, pochodzący z piętnastego wieku, czczony tutaj w tej świątyni nieprzerwanie. On do tej świątyni był tutaj ofiarowany jako wotum wdzięczności za wygraną bitwę z Krzyżakami. I od tego czasu ten obraz tutaj się znajduje i tu doznaje czci. Od samego początku otoczany był szczególną czcią i szczególnym kultem. I przebywał w tej świątyni oprócz czasu okupacji, kiedy z obawy przed zniszczeniem został schowany w podziemiach kościoła w Mąkowarsku pod Bydgoszczą. <clears throat> Ale po wojnie zaraz tutaj powrócił z powrotem i wielki prymas tysiąclecia, kardynał Wyszyński, który był też wielkim czcicielem Matki Najświętszej, jak wszyscy przecież wiemy, mając na uwadze kult, jakim otaczano ten wizerunek Matki Bożej z różą, jak mówiono, lub Matki Bożej Bydgoskiej, wystąpił do Stolicy Apostolskiej <clears throat> z prośbą o pozwolenie na koronację tego obrazu. I taką zgodę otrzymał i w roku milenijnym, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, ta koronacja obrazu Matki Bożej dokonała się za przyczyną właśnie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, w obecności również i przy współudziale ówczesnego metropolity krakowskiego arcybiskupa Wojtyły. I wtedy właśnie podczas tej uroczystości ksiądz prymas nazwał Matkę Bożą Matką Pięknej Miłości, a tłumaczył to tak, że Maryja jest Matką Jezusa Chrystusa, a Jezus Chrystus jest najpiękniejszym owocem miłości Boga do człowieka. Matką tej miłości jest Maryja, stąd jest Matką Pięknej Miłości. I od tego czasu w tej właśnie świątyni Maryja czczona jest szczególnie jako Matka Pięknej Miłości, Matka Chrystusa. Historia zatoczyła koło i, i podczas wizyty duszpasterskiej czy pielgrzymki Ojciec Święty Jan Paweł drugi koronował po raz drugi ten obraz Matki Bożej podczas pobytu w Bydgoszczy koronami papieskimi, które w tej chwili znajdują się na ołtarzu, na skroniach Matki Najświętszej i Dzieciątka. I potwierdził ten tytuł Matki Bożej Pięknej Miłości i zachęcał wszystkich, szczególnie bydgoszczan, do tego, aby tu znajdowali opiekę Matki Bożej, by tutaj, otaczając kultem ten święty wizerunek, powierzali siebie Jezusowi Chrystusowi przez pośrednictwo Jego Matki, Najświętszej Dziewicy. Błogosławiony kardynał Wyszyński w tej świątyni wiele razy bywał. Tutaj głosił Słowo Boże, spotykał się z rozmaitymi ludźmi, z grupami apostolskimi, duszpasterskimi. Tutaj też to był jeden z pier- jedna z pierwszych świątyń, którą kardynał Wyszyński odwiedził po uwięzieniu, po wyjściu na wolność. I dlatego w prezbiterium tej katedry znajduje się portret błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, którego tutaj często wspominamy, zanosimy modlitwy za jego przyczyną, prosząc też Wszechmogącego Boga o liczne i dobre powołania kapłańskie dla naszej młodej diecezji. Przeżywamy rok jubileuszowy i biorąc pod uwagę ważność tej świątyni <clears throat> dla diecezji bydgoskiej, została ona ustanowiona kościołem jubileuszowym. I tutaj można doznać łaski roku jubileuszowego, jak wszyscy wiemy, spełniając odpowiednie warunki, ale też i nawiedzając tutaj tę świątynię, do czego gorąco zachęcamy, zapraszamy, oczekujemy na pielgrzymów i radujemy się ich obecnością. Cieszymy się też, że niemal każdego dnia przychodzą tutaj pielgrzymi, też i z, pielgrzyma, z, z paszportami pielgrzymów, którzy nawiedzają tę świątynię, otrzymując też i łaski roku jubileuszowego. Bardzo serdecznie zapraszamy do Bydgoskiej Katedry, Sanktuarium Matki Bożej Pięknej Miłości.